tym badaniom genetycznym można na przykład znaleźć dziadka, ojca, matkę. To jest w kręgu zainteresowań najbardziej osób, które są na przykład pozbawione właśnie obecności matki, pozbawione obecności ojca, jakieś adoptowane i tak dalej. Więc dzięki temu naprawdę można komuś pomóc. Pytanie, czy chcą te osoby potem nawiązać kontakt z tą drugą, z tą drugą osobą, no to to też jest już kwestia moralna, czy, czy to zostanie jak gdyby ten, ten, ten most naprawiony, czy zostanie odtrącony, albo w ogóle niezrozumiany, bo najczęściej też te osoby, które, które są tymi osobami, które szukają, to już są osoby dorosłe, w wieku powyżej trzydziestu lat, ale też są tam dwudziestolatki, no ale powiedzmy powyżej trzydziestu lat. Potem się okazuje, że, że według badań genetycznych dziecko było zdane takiej takiej rodziny, a ta rodzina się w ogóle nie przyznaje do tej osoby, tak? Albo na przykład mówiła, że, że ta osoba się wyalienowała, nie wiem, piła, miała problemy jakieś ze sobą i tak dalej, że traktowali ją jako, jako nie było i nie mieli żadnej, żadnego kontaktu z, na przykład z ojcem czy matką tej, tej osoby. Ale